Siema, tu abes, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie Scream Maxi. Pirobajer od Klaska. Tak to się prezentuje, 5 sztuk w paczce. Maxi Whistling Tube, Scream Maxi Whistling Tube, Tube TP2W, Scream Maxi Whistle CE 12,5 grama na całą paczkę, czyli na sztukę wychodzi 2,5 na pisk. Ok, kategoria F1, jak to typowy pirobajer. Ciekawa nazwa, bo jest to teoretycznie wirujący bączek. Dobrze wiemy, że nie. Produkt ten jest ciekawy nie tylko z tego powodu, jest ciekawy przez swoją rozbieżność cenową w internecie. Kiedy przed nagrywaniem tego testu chciałem, no jak zawsze, trochę spojrzeć na cenę, żeby zorientować się, po ile to stoi. Zawsze łatwiej się wydaje opinię. To znalazłem oferty za 12 zł. Znalazłem oferty również za 25 zł za opakowanie, więc ta rozbieżność cenowa jest masakryczna i od razu mówię, jak będziecie widzieć to powyżej 15 zł, to nie. Skoro da się dorwać poniżej tych 15 zł, to po co przepłacać? Po prostu. Sam produkt wybitny nie jest, ale to przekonamy się za chwilę. Może jednak się zaskoczę i nagrania wszystkie w necie, które widziałem wcześniej, kłamią. Zobaczymy na własnej skórze, zawsze miło przetestować. Tak to się prezentuje, taka jedna tuba. Tutaj większej grafiki nie ma. Pusta w większości, klasyczek, ale to raczej nie jest żadna wada. Lącik dość wiotki, taki połamany, średnio jakościowo się prezentuje. Klasek wydał to w 2021 czy 2000, chyba tak, 2021, tak bym strzelał. Jest tu data wyrobu, numer serii. Tak, wyprodukowano 2021. Jeszcze pamięć mnie nie oszukuje. A w wieku 20 lat już trochę możesz szwankować. Zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie. Zapraszam Was do wszystkich innych linków w opisie. A ja idę odpalić naszego pierwszego screama. Razem z Wami w sumie <laughs> wyjmujemy flarkę. Trochę tych flarek i rac dzisiaj przetestowałem dla Was. I dla siebie też, bo szczerze mówiąc bawiłem się dość dobrze. I lecimy z pierwszym screamem. Wyłącz latarkę.
Okej, w sensie wiem, zrobiłem długą, długą pauzę, ale <laughs> szczerze mówiąc trochę nie wiem, jak zareagować. Fajny słup iskier przy tej fontannie piskowej. Wygląda to jak taki trochę Scream 10. Tylko Scream 10 jest głośniejszy, jeśli chodzi o pisk. Ja tu stałem od tego z 2 metry i szczerze mówiąc nawet mnie troszkę nie przygłuszyło. Maxi chyba tylko z nazwy i po prostu z tego, że jest opakowany w dużą petardkę, że tak ujmę, a nie w takiego małego piździka, jak to zazwyczaj jest w tych wszystkich myszkach, screamach czy Luftheuler od Funke. Tylko właśnie chodzi o to, że takie Luftheuler od Funke kosztują jakieś 10 zł, 12 zł. Jest tam 10 sztuk. Są, nie wiem, z 10 razy mniejsze niż to. I chyba są głośniejsze. Nie mają takiej pięknej, wysokiej fontanny iskier przy samym wystrzale, odpaleniu, ale tu się rozchodzi o pisk. Myślę, że ludzie kupują produkt z piskiem dla pisku. Ja naprawdę uwielbiam ten efekt w petardach. No, totalny top, totalny top. Petardy na plusie mają plus za ten efekt. Ale tutaj naprawdę nie jestem powalony. No tak jak mówię, kupcie sobie Luftheuler od Funke. Wyjdzie was to taniej, dwukrotnie taniej, bo może okej. Paczka Luftheuler kosztuje tyle, ile paczka tych Screamów Maxi. Sęk w tym, że w paczce Luftheuler jest 10 sztuk, a tutaj 5. Głośnościowo podobne. Ten słup iskier spoko, jest ładny, fajny. Fajnie, że jest ta fontanna przy pisku. Sęk w tym, że ten pisk trwa z 2 sekundy, więc ta fontanna też trwa 2 sekundy. Więc tutaj nie ma się nad czym zachwycać. <laughs> Odrzucę kolejną sztukę, nie będę już jej tam kładł. Dobra, tu były z 3-4 sekundy. Zwracam honor.
Z 2+. No, wiem, że mówię to już po raz setny w tym odcinku, ale naprawdę kupcie sobie Luftheuler. Albo kiedyś było coś takiego jak Octopus? Też Funke. Funke miało takie duże piszczki. To nie był Luftheuler, tylko powiedzmy Luftheuler na sterydach. Był tam crackling i pisk. To się chyba Octopus nazywało. W opakowaniu 3 sztuki. Opakowanie żółte, z tego co pamiętam. No, po co? No, po co kupować te piszczki? Za cenę tych 15 zł, za cenę tych z jakiejś okazji 25 zł w niektórych sklepach, macie, nie wiem, z 10 paczek jakichś najtańszych piszczków. Na jakichś wyprzedażach da się dorwać jakieś piscalki od Klaska, czy jakieś, nie wiem, jakieś żuki, jakieś małe wersje screamów po śmieszne pieniądze, jakieś 2,50, 3 zł. Tam mamy 10 sztuk. Owszem, ten pisk jest cichszy niż to, ale jak mam do wyboru powiedzmy 5 paczek klasycznych piszczałek od Klaska, pakowanych po 10 sztuk, czyli mam 50 sztuk piszczałek kontra 5 sztuk tego czegoś, wybieram tamto. Po prostu. To no, nie jest opłacalne. W żadnym wszechświecie nie będzie opłacalne za te pieniądze i za ten efekt, który oferuje. To jest kolejny produkt piszczący, powiedzmy na sterydach, przynajmniej tak zapowiadający się, bo testowałem wcześniej również, jak to się nazywało? To coś od Wolfa, Screaming coś tam. Też zawód, też zawód. Niby duża, duża piszczałka, ale co z tego, jak te małe piszczałki potrafią mieć dłuższy pisk niż to. Może cichszy, ale dłuższy. Tutaj mamy niepowalający pisk, działający krócej niż wszystkie inne piszczałki, jeszcze za cenę kilkukrotnie wyższą, albo nawet kilkunastokrotnie wyższą. Więc no nie ma powodu, żeby to brać. Ta dwójka plus to jest i tak z litości. Czekam na wasze opinie w komentarzach. Tak jak mówiłem przed testem, no jednak filmiki, które widziałem wcześniej, nie kłamały i większość osób, które miały z nimi do czynienia, podobną opinię wystawiały, ale może ktoś z Was będzie miał inną opinię, z którą chętnie się zapoznam, także napiszcie mi w komentarzu, co Wy sądzicie o tym produkcie. I jeszcze raz zapraszam Was do wszystkich linków, które znajdziecie w opisie i do wzięcia udziału w konkursie. A ja się już na dziś zbieram, bo przetestowałem wszystko, co miałem na ten moment i na tą chwilę. Trzymajcie się, cześć. Widzimy się w kolejnych testach. Mam nadzieję, że już trochę lepszych produktów niż ta abominacja, którą stestowaliśmy dzisiaj.